Dziękuję, operatorze. Kurwa, ja pierdolę! Co tu się oddupca? Gdzie ja jestem? Jest jakie to jest kurwa czasami takie gówno. Nie, kurwa. Kurwa, jakie pierdolone gówno. Ja jebie. Do kurwy. Ale to zdupcone. Kurwa, to jest gorsze niż w P U B G, jak się znikają pociski. O Boże. Chyba musimy... Eee, kurwa, nie, jakie Boże. Eee. Kurwa, nie. Ja pierdolę. A to jest tak wkurwiający, po prostu się żeby wkurwiał. Nic więcej. Najbardziej wkurwia ten, że środki ci zjeżdża ta pizda jebana. W kurwę, Boże. Myślę, że gość kurwa no już pięć razy zdycha, no jak to też kurwa taka śmierć z pizdy pierdolonej. Jezu, do kurwy! Aaaa! Kurwa mać. W sensie tutaj zablokowałem jakieś takie pomniczki, coś takiego. Boże, ja kurwa jebie. Nie no, chyba się zgadzamy, nie? To jest kurwa zjebane. Najgorsze są te itemy oczywiście, bo to było już kurwa piętnaście razy rozdupcone, tylko... O Jezu. Jezu, kurwa, jakieś elementy. Jaki chuj to projektował, że nie był... pięćdziesiąt ataków poszło w pizdę, bo kurwa oczywiście siedzę sobie, walę w jakieś pomniczki z dupska. Tak, kurwa. Jezu, do chuja. W sensie, że kurwa, no znowu ta kamera się tak dupcy. Tak. Kurwa, straciłem loka, ja pierdolę. Ale dlaczego się traci lok? Kurwa. Boże. Jezu, do kurwy. No po prostu gość jest na dwa hity, ale nagle tracę loki. Kurwa, się jebie ta kamera tak totalnie. Kurwa mać. Nie no serio, do kurwy. Nie możesz sobie normalnie celować w gościa, bo raz, że to oczywiście pierdolone itemki i ten cały ekwipunek z chuja, to jeszcze kurwa ta kamera. Ta kamera jest zjebana tak totalnie. Dawno mnie tak nie wkurwiło, jak sobie po prostu ten... Jeszcze rozumiem to, ale tutaj jest, tutaj się nakłada te pięćset tych wkurwiających elementów. To, że boss ci zabiera oczywiście mobilność. A, do kurwy po prostu. Już trzeci raz go tłukę, tylko brakuje centymetra. Albo znowu mnie dupnie przy okazji, jak i siebie dupnie. A, nie, nie zbiorłeś tego, tak? No nie wziąłeś, tak? Kurwa! Jezu, jak tam, jak tutaj gówno, kurwa, widać. Ja pierdolę.
No Boże, dobra. Najgorsze jest to żonglowanie między umiejętnościami. Kurwa! O Boże. Musisz kurwa używać tego pierdolonego itemka dwa razy, żeby go zadupcyć. Jak chujowe to jest. Po prostu kurwa mać. Dwa razy w ciągu jednej jebanej kurwa walki. A serio, są tak chujowe walki. Akurat te, kurwa. Musisz używać dwa, dwa, trzy itemki, które się kurwa w ogóle używają pół godziny w trakcie gry. To nie jest tak, że klikasz, tylko kurwa ten cwel musi wyciągnąć rączkę, gdzieś tam potrzymać ją w dupie, pogmerać przez... Patrzcie na to, tak? Da, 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 chuj. Kurwa, to nie ma czasu, jak te pedały się napierdalają. Klej to... Kamera... Kurwa nie, no po prostu do kurwy. Jak można takie gówno zrobić, odpierdolić? Albo to! Widzisz jakiś kurwa spasiony brzuch? Albo nie wiesz, czy skaczesz, czy... Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, nie! W sensie ja pierdolę, jak takie coś można zrobić? Jezu, do kurwa mać! Rozumiesz, to, nie wiem, to wygląda... To jest celowe, tak? Że niech się kurwa pomęczy z pierdoloną kamerą tutaj, skoro nie ma nic innego do roboty. Aha, teraz kurwa... Jezu, co tam się do kurwy odstawiło? Kurwa! Jezu, jak mogę coś robić, kiedy mi wchodzą gałązie z dupska, kurwa? Kurwa, nie! Ja pierdolę! I teraz nie mogę, pokonamy go, tak? Bo jesteśmy kurwa w jebanej dupie. Kurwa. Eee. Tak? I kurwa do widzenia. I kurwa po prostu wypierdalać. Tyle, powalczyliśmy sobie. Bo kurwa nie ma ten. Gdzie jest ten spierdol, ten cały kurwa chuj, zaraz, zaraz. Boże, ty, ty kurwo głupia. Pomagam ci, głupi skurwysynu pierdolony. A ty mi tak robisz. Jezu, jaki kurwa debil. Was trzeba jebać po prostu, kurwa. No co jest, Jezu, kurwa. Eee, kurwa. Jezu, jakie to zjebane to lokowanie i targetowanie tych kurwa. Kurwa, gdzie on jest teraz? Ja pierdolę. Ale jest, jest taka różnica w tej drugiej połowie gry. Mam uzasadnione podejrzenie, że to nie było do końca testowane. Bo kurwa nagle ten... Od tej mniej więcej pani kurwy cipy. Kurwa tej laski, gdzie ten... Zupełnie inny nagle kwestia. A to, że na tego gościa, pamiętam to, miałem dokładnie problemy, żeby w niego trafić. W sensie najebać mu z góry. Ale naj, najgorsze, najbardziej wkurwiające jest to, że część lokacji nie da się spaść. Jest zrobione tak, że nie spadniesz. Ale tu kurwa spadniesz.
A, wiedziałem, że tak będzie, kurwa. Gość, kurwa, nie potrafi zrobić naskoku na przeciwnika. Kurwa, jak tak z locking można zdupcyć? Ale to jest totalnie zdupione, kurwa. Chcesz po prostu, gdzie ja chcę skoczyć, kurwa, obok w niego? Pod kątem siedem stopni? Na chuj to, kurwa, robić w ogóle? Chcę w niego skoczyć, kurwa. Nie chcę skoczyć w stopniu obok, obok, obok. Po to mam ten, kurwa, zdupiony lock, żeby się ten... I kurwa nie... Nie, czemu nie chcesz w niego trafić? Jezu, bo nie rozumiem tego. Jezu, kurwa mać. Ale to jest kurwa zjebane. Jezu, kamero, ty... Kurwa, nie. Jezu, ja pierdolę. Ale do chuja nic nie było widać, kurwa. Kurwa, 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 kurwa. Kurwa, nie, ja jebie, kurwa. Ale serio, to, to, kurwa, to jest tak, nie, tak zdupcone w tym momencie. Kiedy chodzi o takie dźwiękogranie i dostajesz takich kurwa przeciwników, to ci, nie wiem, nagle widzisz kurwa plecy bohatera. Ja pierdolę. Kurwa, no nie. Szczerze nie wiem, co się stało. Zabiłem gościa na górze, sam skoczył na dół. Ale serio. Nie żebym pierdolił, tylko nagle poleciał tak dziwnie gdzieś, pod skosem wylądował tu. Ale do chuja? Dlaczego? To i to jest kurwa to. Jak ktoś mi powie, że to jest dobra kamera, tak? To ja pierdolę. To. Kurwa, co tu się działo? Kurwa, gówno tu było widać. No nie. No nie. No stuknij go. Jezu, kurwa. Czerwona jebutna. Ja mam was w dupie, walczcie sobie. Kurwa. Wciskasz tą pierdoloną czerwoną kreskę. I ta pizda ninja nie jest w stanie mu zrobić wykończenia. Ja pierdolę. Ahaha, kurwa. Jak ja to kocham. Kiedy nagle, kurwa, gówno widzisz. Nic nie widzę. Kurwa, zajebiście. Jezu, jakie to jest zjebane. Kurwa. Po prostu ja pierdolę, jak takie coś można dopuścić? Kurwa mać. Kurwa nie, ani jedne z tych pierdolonych petard. Do kurwy nic mu nie zrobiły. Ja pierdolę. Ale to było tak zjebane. Do kurwy, nie zniosę tego dalej. Gość jest tak ciepły, jak kurwa chuj. Jezu, kurwa! Wymierz ten dach jebany. No. <laughs> Jezu, jaka głupia kurwa stara. O Boże. Sorry.
Nic nie widzę teraz. Dzięki, dzięki. Ej, kurwa! Ja pierdolę! To było tak chujowe. Kurwa, miałem taki fajny rytm i kamera nagle ci wydupca w podłogę. Boże! Najgorsze, nie wiem czemu zgubiło loka w tym momencie. Kurwa. Widzieliście to? Nagle, kiedy gość ma zaatakować, ja lekko schodzę i kamera gdzieś tam się wyjebuje, kurwa, w kosmos. Jezu, kamero, ty... Eee! Kurwa! Ja pierdolę, kurwa! Jebana pierdolona... Muszę pokazać, że są drzwi w dupie i o to haczysz, tak? Gdzie kurwa, Jezu, obraz się tak tnie. Jest takie to zdupcone. Ale żeby jednej pierdolonej kamer areny nie zrobić tak w sposób niewkurwiający, Boże. Jak jest, Jezu, kurwa! Ej, serio, kurwa! Ile jest tych pojedynków z bossami? dwadzieścia? dwadzieścia miejsc, gdzie sprawdzić kamerę. Rozumiem, że się z jakimiś innymi małymi kurwami zacina, tak? Załóżmy, nie masz testerów, nie przetestują, chuj. Ale kurwa, w takim momencie, tak, to jest teoretycznie nawet finałowy boss i kurwa... Nagle widzisz, kurwa, jakiś ten... To jest maksymalna czułość, nie mogę już szybciej sobie ustawić tej kamery, nawet jakbym sobie dał ręcznie.
久方ぶりよな。
Ej, no bez kurwy, co jest?
親は絶
Co to do chuja było?
親は
Jezu, kurwa, ten atak, nie rozumiem go zupełnie.
親は。